Witam serdecznie, z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Czujecie to, co wisi w powietrzu? To wisi wiosna. Ptaki ćwierkają, słońce świeci, a sąsiad znowu wyciągnął kosiarkę, chociaż trawa jeszcze nie zdążyła urosnąć. Ale wiecie, co to naprawdę oznacza? Czas na sadzonkowe szaleństwo. Nie trzeba być ogrodnikiem, żeby poczuć dreszczyk emocji na widok tych wszystkich sadzonek w Biedronce. Magnolie, które sprawią, że wasz ogród będzie wyglądał jak z bajki, krzewy owocowe, dzięki którym poczujecie się jak na własnej plantacji, a dla tych, którzy chcą poczuć się jak w Toskanii, drzewa owocowe. Stojąc przed tymi wszystkimi sadzonkami można dostać zawrotu głowy. Róża pachnąca czy hortensja paniculata, a może zaszaleć i wziąć obie? W końcu wiosna to czas zmiany, a wasz ogród zasługuje na małą metamorfozę. Tylko pamiętajcie, żeby zostawić trochę miejsca na grilla. W końcu gdzieś trzeba będzie usiąść i podziwiać te wszystkie kwiaty. Oczywiście zakup sadzonek to dopiero początek przygody. Teraz trzeba je posadzić, podlać i modlić się, żeby coś z tego wyrosło. Ale nie martwcie się, nawet jeżeli nie macie zielonego pojęcia o ogrodnictwie, zawsze możecie liczyć na pomoc internetu. A jeżeli wszystko pójdzie nie tak, zawsze można powiedzieć, że to nowoczesna sztuka ogrodowa. Więc drodzy widzowie, nie czekajcie, aż wiosna was zaskoczy. Ruszajcie do Biedronki po sadzonki i zamieńcie swoje balkony i ogrody w kwitnące oazy. A jeśli chcecie mieć pewność, że zasadzone przez was rośliny pięknie rozkwitną, to jest na to tylko jeden sposób. Trzeba zasubskrybować kanał Gazetki i Promocje. Zróbcie to zatem od razu, nawet zanim zaczniecie przekopywać grządki. Miłego dnia i do zobaczenia w ogrodzie.
Hey, uh, see you one time, give you one flight to Milan. Twinning like Dolce and Gabbana, hey, uh, mix and a wine. Mm. We picking petals out these roses. Hop and let you go around like roller curd. Dolce and Gabbana on her shoulders. Uh, one time, body mean, Puerto Rican, mi gordita, mamacita, how you feeling? Huh? Ay, uh, one time, hit it for no reason. Wavy like the seven seas, I stay in your area. Ay, uh, call me, give me one time. Ay, one time. Ay, give me, give me one time.
One time, ooh, one time. Baby, I don't play this time. Now it's time to drop them feelings. Let's make some paper, times two for nights and days.